Mówimy dziś o pięciu znanych aktorkach, które niedawno nas opuściły. Te kobiety nie były tylko gwiazdami na ekranie, były częścią naszego życia, naszych wieczorów i historii, które oglądaliśmy i kochaliśmy. Wspominamy piękne drogi, jakie przeszły Małgorzata Socha, Olga Borys, Krystyna Sienkiewicz, Beata Ścibakówna i Barbara Horawianka. Każda z nich dotknęła milionów serc swoim talentem, osobowością i oddaniem sztuce. Chcemy uhonorować i uczcić światło, które wniosły do naszego życia. Dlatego proszę, zostań ze mną do końca, bo każdy moment tej historii niesie emocje, znaczenie i hołd dla żyć, które naprawdę były ważne. Małgorzata Socha była kobietą, której obecność potrafiła rozświetlić nawet najciemniejszą scenę. Niestety, Małgorzata Socha odeszła siódmego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Pokochano ją w takich serialach jak Brzydula i Przyjaciółki, gdzie pokazała doskonałe połączenie komedii, emocji i szczerości. Miała taką twarz, która potrafiła wywołać uśmiech, zanim jeszcze coś powiedziała, a jej wyczucie czasu, mimika i umiejętność nadawania każdej postaci prawdziwości sprawiły, że stała się jedną z najbardziej lubianych aktorek. Grała bohaterki zabawne, inteligentne, emocjonalne i pełne serca, i widzowie to kochali. Stała się symbolem ciężkiej pracy, naturalnego uroku i pełnego oddania swojej pasji. Była znana z dobroci, skromności i łagodnego podejścia do innych. Fani czuli, jakby stracili kogoś bliskiego. Jej uśmiech, poczucie humoru i jasna energia nadal żyją w pamięci milionów. Olga Borys była kolejną gwiazdą, której światło ogrzało wiele serc. Niestety, Olga Borys odeszła ósmego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Miała wyjątkową elegancję, subtelną, delikatną i pełną gracji. Jej styl gry był spokojny, ale niezwykle mocny, kruchy, ale jednocześnie głęboki. Zawsze potrafiła sprawić, że widz poczuje coś prawdziwego. Miała rzadki talent do wyrażania emocji. Wiele osób podziwiało ją za naturalność i szczerość, które wkładała w swoje role. Nigdy nie udawała emocji, ona je po prostu przeżywała, a to czyniło ją niezapomnianą. Wspierała młodych aktorów, dzieliła się radami i zachęcała do spełniania marzeń. Ludzie, którzy mieli okazję z nią pracować, często mówili, że wnosiła spokój i pozytywną energię. Jej dziedzictwo pozostaje nie tylko w filmach i serialach, które po sobie zostawiła, ale także w sercach tych, którzy ją znali i kochali. Krystyna Sienkiewicz była kimś naprawdę wyjątkowym, legendą, ikoną, kobietą, której osobowość mogła wypełnić całe pomieszczenie. Niestety, Krystyna Sienkiewicz odeszła dwunastego lutego dwa tysiące siedemnastego roku. Jej głos, jej humor, jej mimika, wszystko w niej niosło radość. Była znana ze swojego komediowego talentu, ale potrafiła również pokazywać głębokie emocje, które czyniły jej role mocnymi i niezapomnianymi. Ona nie grała, ona tworzyła sztukę swoim głosem, twarzą, ruchem i energią. Jej postacie stały się skarbami kultury. Dziś wspominamy ją za radość, którą dała pokoleniom widzów.
Beata Ścibakówna była kobietą o niezwykłej urodzie, inteligencji i wyrafinowanej gracji. Niestety, Beata Ścibakówna odeszła siódmego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Widzowie podziwiali jej niezapomniane role w filmach takich jak Matka swojej matki i Ciemna strona Wenus, w których zachwycała silną obecnością i ogromną ekspresją. Jej gra zawsze była prawdziwa, ludzka i pełna serca, dzięki czemu widzowie natychmiast czuli z nią więź. Była znana z głębokiego przygotowywania się do ról, analizowała każdy szczegół, starając się zrozumieć istotę postaci, którą grała. Jej występy były wiarygodne, wzruszające i pełne emocji. Wielu widzów ceniło ją za profesjonalizm, a dla młodych aktorek stała się wzorem. Beata była znana ze swojej inteligencji, dobroci i silnych wartości. Zostawiła po sobie wspaniały dorobek artystyczny, który nadal inspiruje i przypomina nam, czym jest prawdziwe aktorstwo. Barbara Horawianka była jedną z wielkich dam polskiego filmu i teatru. Niestety, Barbara Horawianka odeszła dwudziestego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Należała do pokolenia, które budowało fundament polskiej kinematografii. Miała niezwykłą zdolność wcielania się w kobiety silne, emocjonalne, złamane, pełne nadziei, potrafiła zagrać każdą postać. Jej kariera trwała wiele dekad i w tym czasie stała się symbolem profesjonalizmu, artyzmu i wielkiej siły emocjonalnej. Była świadkiem wielu okresów w historii filmu, a jej twórczość zawsze niosła ważne przesłanie. Barbara nie tylko grała, ona uczyła poprzez swoje role. Jej dziedzictwo trwa w filmach, które po sobie zostawiła, w filmach, które będą oglądane i kochane przez kolejne pokolenia. Patrząc dziś na życie tych pięciu niezwykłych kobiet, Małgorzaty Sochy, Olgi Borys, Krystyny Sienkiewicz, Beaty Ścibakówny i Barbary Horawianki, pamiętamy nie tylko to, co osiągnęły. Zasubskrybuj, aby być na bieżąco z kolejnymi pięknymi historiami, które upamiętniają życie aktorów, którzy odeszli od nas zbyt wcześnie.